Zawsze u nas trudno z jakimiś manifestacjami w sprawie tolerancji. Jakoś lepiej wychodzą te odwrotne. I no cóż mogę powiedzieć? Jest się tutaj po to, żeby zademonstrować swoją solidarność z ludźmi, którzy nie mają wszystkich praw obywatelskich. W każdym razie to jest mój główny powód.
Ma pani jakieś nadzieje?
Ja znam trochę świat i wiem, że to są procesy, które są bardzo trudne i długie, ale wydaje mi się, że byłoby trudno odwrócić ten bieg rzeki. Z tym, że w tej chwili ja myślę, że nie tylko w Polsce, ale i w innych krajach jest taki rodzaj jakby kontrrewolucji obyczajowej, że ten clash nastąpił zbyt szybko może dla wielu i że ludzie są przestraszeni i zagubieni yy, i szukają wroga, i szukają wroga, i szukają też jakby takiego powrotu do tego, co znają. Także to nie będzie taka prosta droga na pewno, ale myślę, że nie, nie da się tego zmienić, nie da się zagnać ludzi z powrotem do klatek.
Jag, jag tycker absolut att eh, vi ser positiva tecken. Det syns ju också i, i, i undersökningar som görs i Polen. Och eh, det faktum att Polen nu har världens första transsexuella parlamentsledamot, vi har en öppet homosexuell parlamentsledamot. Eh, det säger också någonting om, om, om den växande öppenheten i det här landet. Och jag tror det är viktigt att, att eh, på det sättet Polen ju visar eh, i ett Europa där andra eh, stämningar växer sig starkare, så eh, kan Polen på det här sättet visa på ett positivt exempel. Det känns eh, jättebra.
Wspólne rozliczanie się z partnerem czy partnerką, możliwość pochowania jego czy jej, e, decydowanie o życiu i zdrowiu, ochrona przed przestępstwami z nienawiści, e, możliwość korekty płci, to nadal są e, dla nas marzenia, które nadal niestety także w praktyce politycznej są nierealne ze względu na to, że rządzą nami politycy, wśród których nie ma woli zmiany w tej kwestii. Tendencja niestety w Europie jest taka, że Europa nam brunatnieje. Więc obawiam się, że ten Sejm następnej kadencji będzie jeszcze bardziej brunatny, szczególnie jeżeli my jako społeczeństwo się nie obudzimy i nie pójdziemy głosować. Parla- wybory do Parlamentu Europejskiego to był przedsmak tego, co może nas spotkać za rok w wyborach do Sejmu i Senatu.
Eurosodoma stop, czy to jest chyba ta tendencja?
No może jest ta tendencja, oni są od, e, od początku, od kiedy są parady, ale jest ich coraz mniej. Ta tendencja akurat się zmienia na gorsze dla nich. Coraz więcej tamtej strony jest po tej stronie i to jest akurat pozytywne.
Mhm. Tam widać jakieś znaki, zakaz pedałowania, standardowe znaki, czy...
No dobrze, no.
Yy...
Wygląda bardziej jak parada gejów, bo sami faceci. <laughs> Pomyślałbym, że to jakieś bojówki gejowskie.
Dobrze, dziękuję.